Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Jakuba, który pisze do nas. Mm, witam, chciałbym się dowiedzieć, co muszę zrobić, żeby odzyskać prawo jazdy wstrzymane na sześć miesięcy za przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt kilometrów oraz jazdę bez uprawnień. Dodam, że termin sześciu miesięcy już minął. Prawo jazdy zostało wstrzymane tylko elektronicznie. Fizyczne prawo jazdy posiadam. Proszę o odpowiedź. Pozdrawiam. Panie Jakubie, przede wszystkim trzeba by było się zastanowić, czy pan miał taką sytuację, że to prawo jazdy zostało wstrzymane, czy te uprawnienia zostały cofnięte, tak? Ponieważ standardowa procedura w momencie, kiedy pan przekroczy dopuszczalną prędkość o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, starostwo jest taka, że starostwo zatrzymuje prawo jazdy na trzy miesiące. Jeżeli będzie pan prowadził pojazd bez prawa jazdy, ten trzymiesięczny okres jest przedłużany do pół roku. Natomiast w momencie, kiedy dojdzie do ponownego prowadzenia pojazdu w tym przedłużonym okresie, starosta wydaje decyzję o cofnięciu uprawnień do kierowania. Po cofnięciu uprawnień kierowca musi ponownie zdać egzamin. I teraz pytanie, jaka sytuacja pana dotyczy, bo to do końca też nie wynika z pana maila. Ja zakładam, że pana dotyczy ta, powiedzmy, środkowa sytuacja, że przekroczył pan o pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, miał pan prawo jazdy wstrzymane na trzy miesiące, podczas jakiejś kontroli stwierdzono, że pan tego prawo jazdy nie ma, a porusza się pan pojazdem i wydłużono ten okres do sześciu miesięcy, kropka. Jeżeli nie było tutaj ponownej jakby recydywy, w cudzysłowie, yy, że pan znowu kierował pojazdem bez tych uprawnień, no to ten okres sześciu miesięcy yy, mamy, mamy tutaj yy, jakby na uwadze. I tylko wstrzymanie uprawnień, tak, a nie ich cofnięcie, więc nie musi pan zdawać ponownie egzaminu. Jeżeli prawo jazdy zostało zatrzymane tylko i wyłącznie w systemie elektronicznym starost-, przez starostwo, tak, czy też przez, no tutaj w wyniku tych, tych działań kontrolnych, tak, tego, tego przy okazji tej sytuacji, w której pan został po prostu rutynowo sprawdzony, tak, i okazało się, że pan ma te uprawnienia wstrzymane i przedłużono ten okres do sześciu miesięcy, to po tym okresie automatycznie z tego systemu to wstrzymanie powinno być zniesione, tak? Pisze pan do nas, że fizycznie prawo jazdy pan posiada jako dokument, więc nie został on zatrzymany do ewidencji starostwa, więc nie musi pan wpłacać tych pięćdziesięciu groszy, które na wszystkich tutaj serwisach informacyjnych dotyczących motoryzacji jest wspomniane, bo to dotyczy tylko sytuacji, w których jest zatrzymane fizyczne prawo jazdy, tak? I to jest opłata ewidencyjna za zwrot fizycznego dokumentu przez starostwo. Jeżeli pan ma ten dokument, no to nie musi pan składać takiego wniosku i płacić tych pięćdziesięciu groszy, ponieważ w systemie powinno być to odblokowane automatycznie. Natomiast oczywiście Tutaj mamy do czynienia też z taką sytuacją, że trzeba by było to po prostu zweryfikować, więc dobrze by było zadzwonić do starostwa, do Wydziału Komunikacji, tak, czy też do referatu, który się tym zajmuje, jeżeli chodzi o wstrzymanie uprawnień, i zapytać, czy w pana sytuacji już w systemie po upływie tych sześciu miesięcy automatycznie to prawo jazdy zostało odblokowane niejako i czy może pan już się poruszać, tak, bo ten, ten, to wstrzymanie tego uprawnienia już minęło. Więc zachęcałbym do kontaktu z urzędem i sprawdzenia tego po prostu w taki sposób, albo bezpośrednio udać się do urzędu, tak, i, i w, z takie, taką informację w okienku informacyjnym pan na pewno uzyska, tak. Oczywiście najlepiej się w, w, podczas takiej wizyty odnieść do tego, że pan to fizyczne prawo jazdy posiada, żeby nie został pan od razu skierowany na, do, do, do przejścia tej procedury składania wniosku, płacenia pięćdziesięciu groszy e, za rzekomy zwrot e, prawa jazdy, które pan i tak posiada, tak? Fizycznie, jeżeli chodzi o ten dokument. Natomiast jeżeli chodzi o wydanie takiej decyzji, w obu przypadkach ona jest wydawana od ręki, tak? Jeżeli stwierdzi się, że pomimo upływu tych sześciu miesięcy w systemie dalej pan ma wstrzymane to prawo jazdy, to urzędnik powinien je zwolnić, tak, na podstawie posiadanego pełnomocnictwa albo skierować sprawę do osoby, która takie pełnomocnictwo posiada, żeby w systemie automatycznie to było zaktualizowane. I to w zasadzie tyle, tak? Tutaj nie ma żadnych dodatkowych kosztów, żadnych dodatkowych procedur. E, powinno się to zadzieć automatycznie, ale wiadomo, różne urzędy są w różny sposób zinformatyzowane, jeżeli chodzi o te sprawy. Ja nie wiem tutaj w jakim, w jakim mieście pan mieszka i pod jaki urząd pan podlega, ale tak jak mówię, starostwo, które się zajmuje tego typu sprawami, powinno, <clears throat> powinno panu wszelkie informacje, wszelkich informacji w takiej sytuacji udzielić. Więc no chyba że mamy do czynienia z tą trzecią sytuacją, że była ponowna, ponowne ujawnienie jazdy bez uprawnień i ten okres, ten termin sześciu miesięcy dotyczył jakby poprzedniego wykroczenia, natomiast pan ma teraz cofnięte uprawnienie, tak, na mocy kolejnego, kolejnej jazdy bez uprawnień, no to wtedy faktycznie może pan podlegać pod tę procedurę, że trzeba będzie jeszcze raz zdać egzamin. Ale zakładam, że to pana nie dotyczy, bo w mojej ocenie, jeżeli chodzi o ten opis, który pan do nas przesłał, tak, tej problematyki, to pana dotyczy sytuacja tak z tylko tym jednorazowym ujawnieniem jazdy bez uprawnień, tak, i wydłużeniem tego okresu z trzech do sześciu miesięcy. Także z mojej strony to wszystko. Jeżeli by pan miał jeszcze jakieś pytania w tym temacie, to zachęcam do przesłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.